Serdecznie Was witamy, moi drodzy, w naszym Tak, jesteśmy w super miejscu.
pięknej miejscówki. Mroźnej.
Jest mroźnie, jest oczywiście listopad, ale zobaczcie, jakie piękne niebo, wzburzone troszeczkę morze, ale troszeczkę słoneczko świeci, więc pomyśleliśmy, dlaczego nie.
Ale ładnie. Wspaniałe.
Myślę, że to super dzień, żeby właśnie nagrać ten filmik. No, troszeczkę nas nie było.
Chwilkę tak.
Mieliśmy małą przerwę, niestety kompletnie niezależną od nas i nie nagrywaliśmy długo naszego filmiku, ale dzisiaj wracamy. A z czym wracamy? Pomyśleliśmy, że pokażemy Wam nasze plony w ostatnim sezonie 2023. Co się nam udało, co się nam nie powiodło w ogrodzie w tym sezonie. Postaram się wrzucić zdjęcia, krótkie jakieś filmiki, przebitki, żeby pokrótce chociaż pokazać, jakie te plony były. Jeżeli filmik Was interesuje, usiądźcie wygodnie. Serdecznie Was zapraszam. Ty też zapraszasz?
Oczywiście serdecznie zapraszam Was wszystkich.
Zapraszamy oboje. Nasza cukinia zielona i żółta. Tak jak w zeszłym roku była zielona, pięknie obrodziła. Nie można się do niczego doczepić, na pewno powtórzymy.
Żółta cukinia była bardzo smaczna, ale trudna w uprawie w tych warunkach szkockich, więc w następnym roku rezygnujemy po prostu z niej z tego powodu.
Właśnie robię przegląd marchewek. I słuchajcie, trafiłam na coś, muszę Wam to pokazać. Po prostu muszę. To jest wyrwa po jednej marchewce, którą wyrwałam przed chwilą. A to jest owa marchewka. Taka jest. <laughs> Jak Wam się podoba moja organiczna marchew? Ja jestem w szoku. Czemu taka gruba? Czy ona w środku jest dobra? To ja nie wiem. Ale słuchajcie, poszła w korzeń ostro. Są kolejne podobne, zaraz Wam pokażę. Dużo węższa, ale też niczego sobie grubiutka. Jest dobrze, jest dobrze. W zeszłym roku było w porażkach o moich marchewkach, które w ogóle się nie ukazały. A w tym roku, słuchajcie, przegięłam w drugą stronę. Wyhodowałam normalnie monstery jakieś. Piękne, organiczne marchewki, ale czy są w środku ok? Nie wiem, zaraz sprawdzę. Ale pomyślałam, pokażę Wam, bo to aż nie do uwierzenia, że na naturalnym nawożeniu takie giganty. Co tu się stało się? Moje organiczne marchewki. Widzicie to? Czy wy widzicie, jakie one grube? Szok i niedowierzanie.
Oj tak, marchewka w tym roku cud miód. Masę rzeczy poprawiliśmy, marchewka poszła w grządki, mięciutka ziemia, rosła cudnie i mogę Wam teraz po czasie potwierdzić, w środku była super. Zero dziur, zero uszkodzeń.
Jedyny błąd, który żeśmy popełnili, to za słabo żeśmy ją przerwali i była w niektórych miejscach dość drobna, ale potem nawet poradziła sobie ze wzrostem. To już.
No i kochani, pomidory. No pomidory jak zwykle cudowne, w każdym roku niezawodne, oczywiście troszeczkę inne odmiany niż w zeszłym roku. Serdecznie Was zapraszam na moje filmy, pokazuję tam, jakie odmiany wysiewam, dlaczego takie odmiany i później pokazuję, czy się udały. W tym roku 13 odmian posadziłam sobie, ale już w roku kolejnym, czyli w 2024, czyli w tym sezonie, będzie wymiana odmian i tylko kilka sztuk powtórzę z tego sezonu, natomiast będzie wiele z Hiszpanii, z Polski i pewnie tutaj stąd Wielkiej Brytanii, więc serdecznie Was zapraszam, bo będzie kilka ciekawych eksperymentów z naszej strony. Postaram się umieścić w opisie linki do moich wysiewów pomidorów, później do pikowań i do przesadzeń i tam bardzo szczegółowo tłumaczę, jakie odmiany sadzę, dlaczego takie, jakich odmian nie będzie i więcej szczegółów, więc jak najbardziej zapraszam Was do opisu filmu.
Mieliśmy też dużo pomidorów mięsistych, bardzo smacznych, które zużyliśmy na pasaty i były dobre. Także kolejny rok i kolejny sukces z naszych pomidorów.
I kolejne warzywo, seler korzeniowy. Zapraszam Was na shorta, pokazuję, jak obrywam liście, żeby fajnie warzywo rozwinęło się w korzeniu i żeby miało super bulwę. I muszę Wam powiedzieć, nie było źle, nie było źle, bulwy były całkiem duże.
Raz z ciekawości zważyliśmy, miało około 800 gramów do 900, także całkiem spory okaz.
Także jak najbardziej obrywanie liści u selera korzeniowego róbcie, polecam serdecznie, bo warto.
Jest pozytywny.
Absolutnie tak. Kochani, truskawki. No ja Wam więcej chyba nic nie muszę mówić, z wyjątkiem tego, że jeden rządek był w zeszłym roku, a w tym roku będzie 5. Pyszne, słodkie, plony mega udane.
Bardzo smaczne. I żeby nie było tak różowo, to w porównaniu do zeszłego roku mieliśmy atak ptaków na te truskawki i
Masowy atak, tak.
strachy po prostu na ptaki nie za bardzo zdawały egzamin, także w przyszłym roku będziemy starać się zastosować siatkę na ptaki.
Brokuły, kalafiory, nie mam za wiele do dodania, oprócz tego, że poprawiliśmy się i w tym roku nałożyliśmy siatki, dzięki temu uniknęliśmy zniszczeń. Super plony.
Papryczkę chili Wam pokazuję, ale wiecie już, bo wspominałam o tym na filmach. Ja jej nie wysiewałam, natomiast kupiłam doniczkę wiszącą i była w tunelu, taka ze sklepu papryczka chili, która rosła i pięknie dojrzała.
Jeśli chodzi o groszek, w tym roku mega obrodził. Nie mogę złego słowa na groszek powiedzieć. No może jedno, w sumie jedno złe słowo. Za długo mi rośnie, zbyt późno dojrzeje. Ale to w sumie jedyna rzecz. I jeżeli już reszta moich warzyw wychodzi z ogrodu, bo już jest koniec sezonu takiego, że większość warzyw wychodzi z ogrodu, zostaje przetworzona, to jeszcze mój groszek, zielony, słodki groszek, jeszcze wisi sobie, jeszcze dojrzewa, więc tak już całkiem jesienią będziemy go sobie jeść. Ten już taki nawet fajny, grubiutki. Otwarłam tak kilka, żeby Wam pokazać, ale widzicie, on jeszcze nie jest... On jest smaczny już do jedzenia, bo jest mega słodki, mięciutki. Ale jeszcze tak parę dni jakby posiedział, to jeszcze by dojrzał, jeszcze by troszeczkę urosły te kuleczki. Ten groszek to jest, wiecie, domena mojej córki. Córeczka co sezon sadzi i co sezon go chrupie. Także to nie jest tak, że posadzi i macie, tylko posadzi i sobie podchodzi tylko i obiera. Uwielbia go. Zresztą my wszyscy jemy groszek. Ale to jest właśnie jej domena, że zawsze pilnuje sadzonek. Sadzimy razem i potem dogląda, czy już jest czas na zbiory. Także jeszcze troszeczkę mu brakuje, ale już bardzo, bardzo niewiele. I jak widzicie, jest bardzo zielony. Nic się nie dzieje z liśćmi, nic się nie dzieje z rośliną. Mega sprężysty ciągle, więc spokojnie jeszcze odda tym groszkom środki odżywcze i będzie jeszcze rósł.
Tutaj w sezonie już Wam dużo powiedziałam. No teraz jestem po sezonie, po zbiorach, to mogę tylko dodać, że jak najbardziej groszek udany, zdążył dojrzeć, duże zbiory, bardzo pyszna odmiana. Zdecydowanie mieliśmy go więcej w tym roku niż w zeszłym. W zeszłym było zdecydowanie za mało i myślę, że taką ilość powtórzymy w tym roku 2024, bo zwiększyliśmy z roku 2022.
Przyszłam popatrzeć, czy groszek jest gotowy, ale nie.
Tak, i z zastosowaniem tej siatki plastikowej to się
Ten kolega się jeszcze ociąga do zbioru.
O tak.
sprawdziła bardzo.
Groszki jeszcze dość płaskie. Nie są w pełni dojrzałe, więc groszku na razie chrupać nie będziemy. Ale już wkrótce, kolego, już wkrótce. Ja tu za parę dni znowu przyjdę sprawdzić. Oj, tu chyba przesadziłam z czasem. Zobaczcie, jaka wielka.
O! Ja nie wiem, ale ze 20 cm to tu jest. Trochę przerosła. To nic. Zje się. Ona nie ma takiego łyka. I ziarenek w środku nie ma dużych, więc... Jakim cudem przegapiłam? Pewnie na dole rosła. Trudno. Ale gigancior, no nie? Spora. Mój Boże, jak ja uwielbiam tą fasolkę. I nie mam na myśli wyłącznie walorów smakowych. Ale zobaczcie, jakie piękne plony. Pogoda, niepogoda, zimno, nie zimno, wieje czy pada. Na tą fasolkę mogę zawsze liczyć i dlatego zawsze ją wysiewam. Co roku ją wysiewam i co roku mogę na nią liczyć. Odporna, plenna i smaczna. Czyli w sumie wszystko, co mi pasuje. Wszystko, czego potrzebuję. Właśnie w takiej fasolce. Żółta niestety mi nie rośnie. I nie będę ściemniać, że mam, bo posiałam i w ogóle nie wyszła. Ale ta ślicznota cudowna. Dać jej tylko piękne wsporniki. W tym wypadku mamy bambusowe kijki. I zobaczcie, jak się odwdzięczyła. Cudo. Jestem z niej bardzo zadowolona. Bardzo. Dlatego ją tak powtarzam co roku. Bo ona mi naprawdę rośnie. Mimo zimnej pogody, mimo ciągłych deszczów, wiatru. Ona wytrzymuje sporo i naprawdę mi pięknie rośnie. Polecam ją z całego serca.
Ale też można dodać, że próbowaliśmy żółtą fasolkę dwa razy posadzić. Nie udała się niestety w tym ostrym klimacie i zrezygnowaliśmy z sadzania żółtej po prostu i plony są piękne, tylko zielonej.
Także cieszy nas chociaż ta zielona, dokładnie tak. Podjęliśmy dwa razy próbę, no ale bez sensu było wiecznie próbować, nakład naszej pracy, czasu. Wycofaliśmy się z żółtej i zostaliśmy na super zielonej.
I tak właśnie przechodzimy do cebuli, która obrodziła przepięknie, bardzo duże bulwy miała w tym roku. Zwiększyliśmy bodajże chyba 3-4-krotnie.
Tak, przynajmniej trzykrotnie, pamiętam, tak, niż w zeszłym sezonie.
Coś takiego, coś takiego i naprawdę nas zaskoczyła, bo piękna, zdrowa i bardzo duża przede wszystkim. Takiej jeszcze nie widziałem <laughs> normalnie, że tak urośnie. Także bardzo smaczna też jest i piękna.
Mieliśmy chyba ze 3 odmiany tej cebuli. Sadzone to było z dymki. Była też część na próbę posadzona, chyba Giant, to była cebula czy coś takiego.
Tak, miała być taka gigantyczna.
Miała osiągnąć kilogram bodajże jako jedna sztuka. Praktycznie niewiele brakło do tego, że osiągnęła ten kilogram.
Tak, super.
Także bardzo wielka i duża urosła też.
Oj, czosnek. O, aż się płakać chce, co z tym czosnkiem wyszło. W ogóle nie jesteśmy zadowoleni. Totalna klapa. Pierwszy raz sadziliśmy czosnek wiosenny i z ręką na sercu, nigdy więcej. Wyłącznie na zimę, późną jesienią sadzić. Kompletnie się nie udał. Ciekawy fakt na temat mięty mojej, właśnie tutaj widzicie. Totalnie ścięłam ją na zimę i ona pięknie odbiła. Zrobiłam z niej syrop. Taki wiecie, na jakieś tam choróbska, na zimę zapasy. Oj, ogórków polnych w tym roku ujedliśmy, nie to co w zeszłym oczywiście, ale na pierwszy miesiąc były osłonięte folią, żeby dać im czas na taki start, żeby ładnie urosły i plony były nieziemskie.
Tam już pewnie też przyrośnie.
Mam masę, masę przetworów.
Mieliśmy też ogórki z Hiszpanii szklarniowe. Bardzo obfite plony, bardzo duże ogórki i byliśmy bardzo z nich zadowoleni. Ziemniaczki w tym roku były pod moją opieką i był mały eksperyment. Spróbowaliśmy 4 odmian: Sarpomira, Setanta, King Edward i Rooster. I można już powiedzieć, że tylko dwie odmiany na przyszły rok zostały wybrane z tego. Będzie to Sapromira i Rooster, ponieważ były najlepszymi zbiorami, bardzo duże ziemniaki i smaczne.
Rzodkiewka super, mieliśmy normalną, klasyczną czerwoną oraz podłużną białą. Obie były podłużne, nie były takie okrągłe kuleczki, obie były podłużne, aczkolwiek muszę dodać, że biała bardzo ostra, więc w tym roku raczej już będzie tylko czerwona. Różanecznik, czyli ten popularny rododendron, czerwony przed domem, pelargonie czerwone, siane z moich ziarenek oczywiście. I żonkile, narcyzy wokół domu, cała ich masa i chluba nasza,
A tak wyglądają już zebrane moje nasionka
No
łubin.
z mojego łubinu.
najpiękniejsze.
Piękny był. Cieszył oko mega. A tu zobaczcie,
Zobaczcie, ile wyszło. Na tą chwilę już pół miseczki takiej. Oj, łubinu to będę mieć na przyszły sezon. Będzie się działo.